Jeżeli chcesz się dowiedzieć, kim są latające małpy, czyli fanklub narcyzów, zapraszam Cię do tego nagrania. Powiem o tym, jaka jest rola tych osób, dlaczego osoby narcystyczne otaczają się takimi ludźmi i kto może stać się latającą małpą. Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Wilczycą Być. Jeżeli jesteś nową osobą i interesują Cię tematy związane z narcystycznym zaburzeniem osobowości oraz leczenie ran po doświadczeniu takiej relacji, zapraszam Cię do subskrypcji kanału. A jeżeli jesteś stałą bywalczynią, cieszę się bardzo, że jesteś z nami. Zacznę od wyjaśnienia, dlaczego mówimy latające małpy. Skąd to określenie? Nie wiem, czy oglądałaś film albo czytałaś książkę Czarnoksiężnik z Oz. To właśnie w tym filmie jest zła wiedźma z zachodu, która ma na swoje posługi latające małpy. Jest również Dorotka i jej pies, którzy próbują wrócić do domu. Zła czarownica jest bardzo kontrolującą osobą i wydającą rozkazy oraz komendy. I dokładnie tak wygląda sytuacja z latającymi małpami. To swego rodzaju fanklub narcyzy czy narcyza. Osoba narcystyczna wykorzystuje takie osoby do swoich celów. Dzieje się tak często w rodzinach, gdzie na czele rodziny stoi jedna silna, narcystyczna osoba, a reszta rodziny wyczuwa i podświadomie wie, że jest akceptowana tylko wtedy, gdy będzie posłuszna. Dzieje się tak często w polityce czy w innych grupach oraz organizacjach, gdzie jedna z osób stoi na czele, a pozostałe osoby podążają za nim czy za nią. Kim są osoby, które określamy jako latające małpy? Latające małpy to osoby, które zostały zrekrutowane przez osobę narcystyczną, walczą po jej stronie i stają w jej obronie. Są to osoby, które są wykorzystywane podczas kampanii oszczerstw. Są przedłużeniem osoby narcystycznej. Jeżeli osoba narcystyczna boi się utraty narcystycznego zasilania, utraty swojego wizerunku albo też swojego źródła uznania, wtedy szuka ludzi, którzy są blisko ich celu w kampanii oszczerstw, celu, czyli ofiary. I poprzez zastosowanie różnych manipulacji rekrutują te osoby. W swoim życiu doświadczyłam dwóch typów latających małp, dwóch typów osób, które stoją za tym.
I widzę również podobną dynamikę wśród moich klientek. Po pierwsze, są to osoby, które nie mają świadomości tego, do czego są przygotowywane. Są to osoby dobroduszne i czasami łatwowierne. W wielu przypadkach są to osoby, które umożliwiają przemoc narcyzowi, same żyją w takiej, w podobnej dynamice. Osoba narcystyczna wykorzystuje swój urok, swoją charyzmę oraz swoją siłę po to, aby wciągnąć te osoby do swojej gry i jak sama pewnie zdajesz sobie sprawę, są to osoby bardzo przekonujące. Zdobywa zaufanie i uwagę tych ludzi. Dla wielu osób bardzo trudne jest zobaczenie manipulacji, w jakiej uczestniczą. Oczywiście to nie usprawiedliwia ich zachowania i krzywdzenia drugiego człowieka. Drugi typ osób, który staje się latającymi małpami, to osoby toksyczne, które lubią plotkować, dramatyzować i co ważne, mają w tym swój interes. Może potrzebują czegoś od osoby narcystycznej, na przykład jej poparcia, jej zaangażowania, e, czyli jest to układ na zasadzie wymiany. Jedna i druga strona coś uzyskuje. Rolą latających małp jest ochrona wizerunku narcyza i zniszczenie ofiary. Osoba narcystyczna potrafi zmanipulować swoje latające małpy do robienia bardzo wielu rzeczy. Na przykład śledzenia ofiary, dowiadywania się o niej różnych rzeczy, rozpowszechniania plotek, upokarzania, zawstydzania. I co najważniejsze, osoba narcystyczna nie brudzi sobie rąk. Robią to za nią inni. Nastawia te osoby przeciwko swojej ofierze poprzez opowiadanie fałszywych historii, opowiadanie o swoim cierpieniu i krzywdzie. Poprzez tworzenie historii, które są niesamowicie prowokacyjne i obrzydliwe i stawiają też latające małpy w pozycji tych, które bronią dobra. Tak jak mówiłam, stoi za tym nagroda. Jedną z nich jest właśnie to poczucie, że stoję po właściwej stronie i ochraniam ofiarę, osobę pokrzywdzoną. Ale to nie wszystko. Osoba narcystyczna daje też to, czego potrzebuje latająca małpa, czyli na przykład miłych słów, uwagi, uznania, adoracji.
Jest to niesamowicie trudny okres w życiu osoby, która doświadcza kampanii oszczerstw. Wtedy ta nasza rzeczywistość y, zmienia się i dookoła nas pojawia się wiele osób, które są gotowe na to, aby, które dotychczas były gotowe na wsparcie, które stały przy tobie, a teraz dzieje się coś zupełnie odwrotnego. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, możesz czuć się momentami jak zaszczute zwierzę. Ludzie, którzy jeszcze chwilę temu byli przy tobie, teraz twierdzą, że to ty jesteś problemem i że gdyby nie ty, wszystko byłoby dobrze. Jeżeli na przykład przeżywasz rozwód i to nie ma tutaj znaczenia, kto zawinił, czy osoba narcystyczna dopuściła się zdrady, przemocy, czy w jakikolwiek inny sposób skrzywdziła cię i ty w związku z tymi wydarzeniami zdecydowałaś się na rozwód, nie ma to znaczenia. Ty jesteś postrzegana, widziana jako osoba, która robi problemy i jest nie do zniesienia. Czujesz się wtedy najczęściej zdradzona, zawiedziona, czujesz bezsilność, nie wierzysz już, że świat jest dobry. Bardzo często też funkcjonujemy w coraz większej izolacji. W swoich najgorszych momentach byłam naprawdę tak zaszczuta, że bałam się wychodzić z domu. Wszędzie poza nim czułam się zagrożona. Bałam się odbierać pocztę, odbierać domofon. Ten sposób postępowania może doprowadzić i często doprowadza w wielu przypadkach do ogromnych zniszczeń w życiu osoby dotkniętej kampanią oszczerstw, problemów, a czasami do załamania czyjegoś życia. Może prowadzić do utraty rodziny, kariery zawodowej, przyjaźni, stabilizacji życiowej, problemów natury finansowej, ale również problemów prawnych. Co możesz zrobić, jeżeli jesteś w takiej sytuacji i mierzysz się z izolacją, odrzuceniem i wrogością? Pierwszą rzeczą, jaką chcę Ci powiedzieć, to nie broń się. Wiem, że to może być trudne i może być Ci bardzo ciężko, szczególnie w sytuacji, kiedy masz do czynienia z osobą, z osobami, które były blisko Ciebie i które kochasz. A poza tym, słuchając ich historii, możesz zacząć wątpić w to, co sa-, w co sama wierzyłaś i co przeżyłaś. Dlatego stanie za sobą jest tak ważne.
Pamiętaj też o tym, że najprawdopodobniej historie i działania, które podejmuje narcyz, a które są wykonywane przez latające małpy, są nakierowane na Twoje rany i Twoje lęki. Dlatego też staraj się nie reagować, pozostać przy sobie. Im bardziej będziesz próbowała udowodnić swoją niewinność, tym możesz popaść w innego typu kłopoty. Pamiętaj o tym, że teraz, jeżeli akurat to przeżywasz, latające małpy to osoby, które są pod wpływem osoby narcystycznej, nie widzą tej sytuacji, w której jesteś jasno i wyraźnie. Poza tym pamiętaj też o tym, że nikt z tych osób nie przeżył tego, co ty, i nikt z tych osób nie przyszedł do ciebie, aby zapytać cię o twoją wersję wydarzeń, aby usłyszeć twoją historię. Przychodzą do ciebie z oskarżeniami. Warto, abyś się zastanowiła, na ile te osoby, które są zaangażowane w kampanię oszczerstw, um, są za tobą, czy były za tobą i rzeczywiście w waszej relacji wierzyły w ciebie i w twoją wartość, a które z nich idą tam, gdzie więcej mogą otrzymać. Patrzą na e, tę sytuację na zasadzie korzyści. Kiedy sama byłam w takiej sytuacji, podsumowałam te straty i zobaczyłam, jak bardzo moja najbliższa rodzina i niektóre przyjaciółki podchodziły do naszej relacji i w jaki sposób mnie postrzegały. To mi pomogło podjąć decyzję i zerwać kontakt z niektórymi z nich, nie pozwalać na wciągnięcie się do tej gry, do tej manipulacji. Jeżeli będzie to potrzebne, zablokuj telefon, swoje konta na social mediach albo usuń je po prostu, tak aby jak najbardziej ochronić siebie. A jeżeli są to osoby w pracy, czy w Twojej społeczności, czy szkole, albo może to Twój sąsiad czy sąsiadka, z którymi nie możesz zerwać kontaktu, wtedy ogranicz Wasze rozmowy i spotkania do rzeczy naprawdę koniecznych. Nie pozwalaj sobie na żadne osobiste zwierzenia i dzielenie się osobistymi informacjami. To, co jest potrzebne na tym etapie, to wsparcie. Dlatego też warto pracować z osobą, która wie, czym jest narcystyczna przemoc i która pomoże Ci przejść proces żałoby i gojenie ran dotyczących tej relacji, tej pierwszej relacji z osobą narcystyczną i potem kolejnych, która Też w relacji z tymi wszystkimi osobami, które stanęły przeciwko Tobie. Poszukaj terapii czy coachingu, który pomoże Tobie w pracy z emocjami, ranami oraz traumą, którą niewątpliwie przeżywasz. Co więcej, jeżeli żyłaś w domu o podobnej dynamice, to tym bardziej będzie Ci to wyciągało również rany z przeszłości. Jeżeli będziesz pracować z osobą, która zna i wie, jaka jest dynamika toksycznych relacji i narcystycznych relacji, wtedy ktoś taki pomoże Tobie zrozumieć to, co się wydarzyło w Twoim życiu. Pomoże Tobie również zobaczyć, że to nie Twoja wina. Osoba, która, osoby, które stają się latającymi małpami, potrafią spowodować w naszym życiu ogromne spustoszenie. Dlatego tak ważne dla Ciebie jest skupienie się na sobie i leczeniu swoich ran. Jeżeli możesz zmienić środowisko, jeżeli dotyczy to pracy czy miejsca zamieszkania, uczelni, to oczywiście zrób to. A jeżeli nie jest to możliwe, wtedy zainwestuj swój czas i środki, aby zmienić siebie. Tak zaleczyć swoje rany, nauczyć się stawiać granice, odbudować poczucie własnej wartości oraz kontakt ze swoimi emocjami. Jeżeli jesteś obecnie w takiej sytuacji, z całego serca Ci współczuję. Zdaję sobie sprawę, jak dotkliwe i, dla, i dramatyczne mogą być skutki kampanii oczerniającej i działanie też latających małp. Jeżeli to wideo pomogło Tobie, będę wdzięczna za Twój komentarz, a może masz swoje przemyślenia. Zapraszam Cię do komentowania. Dzięki temu inni będą mogli z tego skorzystać. Do zobaczenia za tydzień. Ściskam Cię.